Powoli się pakujemy już po śniadaniu. <clears throat> Tym busikiem jechać w górę rzeki i spływać tu do obozu. Jak tam nastroje?
Bardzo dobrze, dziękuję bardzo.
No i dzisiaj znów nad wodą. Tym razem już niestety nie jest niebieska i ładna. Po deszczach podniósł się stan i woda jest zmącona. I szybciej płynie. Zobaczymy, jak to będzie. Dzisiaj ponoć najtrudniejszy odcinek. Górski typowo. Pojechaliśmy busem powyżej swojego kempingu w górę rzeki.
Kto zakończył?
Narada instruktorów. Wygląda to bardzo <laughs> solidnie. Tutaj pewnie tego na filmie nie widzicie, ale tu z wody wystają kamienie. Za nimi robią się spokojne miejsca, przed nimi fala.
To tak na oko, to zagłębienie, co jest tutaj najbliżej, teraz w centrum kadru, ma jakieś metr, półtora wysokości.
Może będzie ciężko przepływać fale. Damy radę, ale przepływanie
Człowiek w pachrafcie chowa się do tego dołka w całości. Ale góry ładne też.
Nie wywraca, nie? Więc myśmy tu niżej płynęli. I później natomiast widzicie, jest kolejny drop, kolejny uskok. Nie? I chodzi o to, żeby przepłynąć na stronę prawą rzeki, bo on na lewej stronie jest trudniejszy, tak naprawdę. Więc będziemy płynąć stroną prawą i teraz Piotrek to zrobi i sprawdzi, na ile jest ona łatwa.
Płynie jeden z instruktorów sprawdzić, jak to wygląda.
Sam środek.
No, taki był plan, nie? Ale trafił idealnie na ten kamień. Nie, bokiem go wziął.
A nie miał bardziej po prawej stronie.
Jeszcze się na środku zatrzymał. To jest aparat. <laughs>
Nie, tam niżej raczej spłyniemy sobie od razu.
Nie, jak dacie radę, to tak, ale nie was tak to
To do zobaczenia po drugiej stronie.
Marysia zdecydowała odpuścić to miejsce. Myślę, że to może być całkiem rozsądne. Marysia będzie przekraczać nurt. Kolega Mateusz będzie ją asekurował w razie czego. Powiem wam, że tak to wygląda na tych górskich rzekach, że więcej z brzegu obserwujemy wodę niż płyniemy tak naprawdę. Nurt jest bardzo szybki, więc zrobienie 5 km taką rzeką tak po prostu to jest błyskawicznie, ale co chwilę wychodzenie, co chwilę kręcenie się, szukanie trasy. Marysia zaczęła przepływać na drugą stronę. Tak zwane promowanie. Przez nurt na drugą stronę. Mateusz wraca, Marysia już sobie wędruje po drugiej stronie, może ją widać.
to naraz.
Teraz płynie Dominik, organizator, instruktor, razem z dwójką kolegów. Co, boicie się panowie?
Nie, nie, wprost przeciwnie. Chyba jasne.
<laughs> Ale to ten...
Dobra, to ja biorę.
Michał, ty jesteś taki blady, czy użyłeś na ten deszcz kremu <laughs> przeciwsłonecznego? <laughs> Idę was nagrać. Też się przepromowali na drugą stronę, żeby lepsze miejsce w nurcie złapać.
Holy smokes!
Według opinii instruktorów ta fala jest na pewno wywracająca.
Tak, odbijamy.
Tam dalej jest ten kamień, muszą to wszystko ominąć.
Tak.
Pamiętajcie, żeby nadać równe pędu, no nie? Że woda musi płynąć na środku, musi być Zobaczcie, przypłyną po tym kamieniu. Nic się nie stało.
A, to też, w lewej.
Tak.
O Jezu, mnie popędziła.
Dobra, dobra. Idziemy na wodę.
Przeszli ładnie.
Ja będę prowadził, wy płyniecie za mną w równych odstępach, krok po kroku. Chłopaki za chwilę zejdą, założą asekurację. Sporo miejsca, żeby sobie potrafić. Dobra, to także chodźcie czekać na raz, sobie.
Jedziesz, Ola? Na kamieniach. Ktoś tam się z naszych wywrócił? Wiosłuj, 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 nie zatrzymuj się! Bliżej tu do nas, Ola! Ale młyn! Gdzie są jaja, bo nie zdążyli złapać pakrafta? Przed kolejnym takim ostrym miejscem. Ola dorwała wiosło. Koleżanka Gosia, widziałem, wyszła z wiosłem. No tam będzie niewesoło. Widzicie koleżankę na drugim brzegu z pakraftem? Wywróciła się i teraz nie ma wiosła. Czekamy na instruktorów. Patrzcie. 900 metrów, 47 minut, 8. No. Głównie obserwujemy rzekę, czekamy, zgubione wiosło. No ale frajda jest. Tam kolejne, bystrze. A to jest, proszę ja was, tymianek. Dzisiaj obiad, kolacja w knajpie, ale możemy trochę zabrać.
Packraft na holu. Rzutka w pogotowiu. Kolega tam niżej z drugą rzutką. Bez problemu. Adrenalina już opadła.
Ja cały czas stoję z rzutką, żeby ratować ludzi, chociaż z moją siłą fizyczną nie wiem, czy się to ma sens. Ale może jak mnie wszyscy złapią.
Jak Ola?
Okej, bardzo ładnie.
Fajnie.
Bardzo fajnie.
A ja się martwię. Przepłynęliśmy póki co 1,5 kilometra.
Z 12.
Jeszcze 10 razy tyle.
Minęły prawie 2 godziny. Czyli ta obiadokolacja to raczej jutro jest planowana, nie dzisiaj.
Ale Dominik powiedział coś bardzo miłego.
Ale tam będzie spokojniej, więc tam woda tak leci.
Teraz ja wyznaczam trendy bezpieczeństwa. Jak mówi, wychodzimy na brzeg, to wychodzimy.
No i dobrze.
Ty masz dosyć i dlatego tak śpiewasz, czy tak ci wesoło?
O, oba naraz, co?
To już nie ma znaczenia.
Tak zwana głupa.
Jak Gosia wrażenia? Już dość.
Dzisiaj wystarczy.
O!
Dawaj.
Nieważne. O!
No i bardzo dziękuję. Ciekawy eksperyment.
Ciekawy był bardzo, ale nie chcę go powtarzać.
Ja też. Zasuwanie do robienia tam na najgorszych dziurach, czy tam drewka albo w ogóle można.
Szybciej, skręcaj, dobrze! I do cofki, skręcaj cały czas!
Bliżej!
Skręcaj, skręcaj!
Wow.
Ekstra, droga jest twoja,
No.
Już stałeś bokiem.
O. A mam być bokiem, czy jak?
Tak.
Okej.
Siadaj. Chodzi o to, żeby zawinąć do cofki, podpłynąć i wysiąść, nie?
Aha.
Poczekaj.
Jak tu jest głęboko?
Bardzo.
<laughs>
<laughs> Lepiej na brzeg.
A, tutaj do góry.
Czekaj, złapę tu obok.
Czekaj, to ja już wolę chyba stanąć tam na dole, bo tutaj jest pionowa skała, nie?
No to spróbuj. Masz tak powyżej kolana trochę, nie? Dawaj,
O, czuję grunt, dobra. Trzymasz pakraft?
Tak? Możesz wysiadać, podam ci.
Czekaj, kamienie. Okej.
No, wyjdź i zabieraj sprzęt. Idź od razu w dół do Dominiki. Dobra robota.
Fajnie. O.
Do cofki, wiosłuj do cofki! Do pierwszej cofki!
I tu jesteśmy świadkami bardzo niefajnej sytuacji, bardzo niebezpiecznej. Słabo to widać, bo bardzo duże przybliżenie, ale Marysia, szukając cofki, spokojnej wody, gdzie może się zatrzymać, nie zauważyła. Dopiero Dominik płynący tuż za nią zauważył to miejsce, że woda wpływa pod skałę i tworzy się tak zwany syfon, że skała nie jest płaska, nie odbija tej wody i to powoduje, że w takim miejscu, kiedy się wywrócimy, woda wpycha nas w nieznaną przestrzeń pod skałą, może w jakiś tunel.
Poszła pod wodę? Dupą do nurtu, dupą do nurtu. O Jezu, i do wody.
Jest to straszliwie niebezpieczne, można się z tego nie wydostać. Na szczęście tutaj się udało. Na koniec filmu jest cały fragment, kiedy Marysia opowiada, jak to wyglądało z jej perspektywy.
Kolejna misja ratunkowa.
W zasadzie chodzi o to, żeby go tutaj zwolnić, bo jak się zniesie rzeką, to dłużej, nie?
Tak, żeby on dopłynął, nie? Powiem ci, że Dominik z tymi drągami to trochę ryzykuje.
Plan jest taki, że nie mamy wiosła więcej. Marysia poszła do samochodu na piechotę. No, myślę, że też już ma dość na dzisiaj. To był w zasadzie... Dzisiaj był najtrudniejszy dzień, z tego co Dominik mówił. Dzisiaj mieliśmy poćwiczyć po prostu na takiej rzece naprawdę górskiej.
Podaj się Dawaj.
Od jutra zaczynamy spływ turystyczno-rekreacyjny, widokowy.
Chciałabyś też płynąć?
Mniej takich hardkorowych miejsc.
Pokaz.
Jest.
Weź sobie póki, może tutaj jeszcze trochę są.
Okej.
Tak, dobra.
Bo oni myślą, że to tutaj, blisko. To słuchaj go. A, to może. Jak? Szczęśliwa? Dobra. Czekajcie, wciągnę, bo tu jest mega głęboko, wiesz? Te skały się tak nagle urywają.
O, jak przyjemnie.
O, proszę, teraz na skałę wyjdę.
Prawą po prawej. Kurczę, a tam taki...
Powoli, powoli spływa to bystrze. Zobaczcie sobie, co te packrafty tu mają. Odbycik tak zwany. <laughs> Rozpięty, jest rękaw do odprowadzania wody. Tu jest dziura. I tej wody się zawsze trochę nalewa, ale jak się wleje dużo do środka z jakiejś fali, wszystko natychmiast odpływa tą wodą.
O, jak ci się Ola płynie? Powiedz coś.
Nie no, bardzo dobrze. No szkoda tylko, że niektórych momentów nie mogłam przeżyć.
Wiktor?
No? Co? Kamerka.
Chyba mam dosyć adrenaliny na cały rok 2025, tak szczerze. Bo dzisiaj płynęliśmy naprawdę ostry kawałek tej rzeki Vjosa, górskiej rzeki, po deszczach, bardzo wezbranej, a ja kompletnie nie mam wiedzy, żeby pływać takie rzeki. Może już wiem, jak stać fale, że dziobem, ale nie wiem, gdzie przy brzegu jest bezpiecznie, gdzie nie, co zrobić, jak wpadnę pod jakąś przeszkodę. Nie czuję się naprawdę przygotowana, żeby pokonywać takie przeszkody na tej rzece. Żeby w ogóle płynąć tą rzeką, tak szczerze. No, dzisiaj wpadłam pod skałę, zaczęło mnie przytapiać. Nie mogłam kompletnie się wydostać, nurt wpychał mnie i no nie miałam jak zaczerpnąć powietrza. Na szczęście podpłynął do mnie Dominik, nasz organizator. Ja tak wyciągnęłam rękę i myślałam, że może mnie chwyci, ale udało mi się złapać jego pakrafta od spodu i podnieść i zaczerpnąć powietrza. I dalej już mnie wydostał z tej sytuacji, pewnie też ryzykując. Także jestem mu wdzięczna bardzo. Pierwszy raz ktoś mi uratował życie. Jechałam później tym szerokim busem przez bardzo wąskie drogi, naprawdę wąskie, 30 na godzinę. Ludzie za mną już się denerwowali, ale chrzanić to, nie będę jechać szybciej przy takich zboczach, gdzie w dół są skały i rzeka. Podziękuję. I dotarłam na kemping.
W ogóle całą drogę miałam kask na głowie, nawet w aucie. Jakąś taką, nie wiem, żmudne poczucie bezpieczeństwa mi to dawało, no taką odrobinę komfortu więcej. Co było śmieszne, cały czas niosłam ze sobą śmieci, bo myślałam, nie będę zostawiać im na pakrafcie śmieci, wezmę ze sobą, to wyrzucę. <laughs> Niby gdzie. Także śmieci dotarły tutaj ze mną. To zupełnie bez sensu było, że je brałam. No i chciałam powiedzieć, że nie miałam ani telefonu, ani dokumentów, pieniędzy, nic nie miałam ze sobą. Miałam tylko kask i kluczyk do busa, którym miałam tu przyjechać.